Najem społeczny w Polsce to cały szereg programów czy instrumentów, które wykorzystują najczęściej gminy, spółki gminne, towarzystwa budownictwa społecznego, ale także ostatnio powoływane SIM-y, czyli społeczne inicjatywy mieszkaniowe. Są to zasoby budowane w jakiś sposób z dopłatą środków publicznych, które dzięki temu są tańsze. I tutaj mówimy właśnie czy o mieszkaniach w TBS-ach dla trochę bardziej zamożnych lokatorów, ale tam jest potrzebne wniesienie wkładu własnego, albo mieszkania komunalne, albo mieszkania w społecznych agencjach najmu, w których to również ustawodawca od lipca przewidział dopłaty do czynszu dla osób, które są w trudniejszej sytuacji materialnej. Także rynek ten społeczny, czyli taki non-profit, poszerza się w Polsce, rozbudowuje, chociaż bardzo powoli. Jest do tego potrzebny cały szereg instrumentów. Aby nie dobudowywać zasobów, można pomyśleć również w tych gminach, gdzie właśnie nie ma takich planów albo nie ma środków na dobudowywanie zasobu dostępnego cenowo, można pomyśleć o pustostanach, o remontach pustostanów, budynków, które można przekształcić na cele mieszkaniowe, a będzie to możliwe między innymi za pomocą środków z programu Renovation Wave, czyli fala renowacji. To są środki unijne, które niebawem w Polsce również będą dostępne. Od niedawna samorządy mają możliwość uzupełnienia swojej oferty dostępnego cenowo najmu o mieszkania pozyskane w ramach społecznych agencji najmu, które to pozwalają pozyskać istniejący już zasób, a zatem nie dobudowywać nowego, jeżeli nie ma takich możliwości, albo przekształcać zasób wydzierżawiony od instytucjonalnych bądź prywatnych właścicieli właśnie w sieć takich mieszkań, które z dopłatą do czynszu można wynająć członkom wspólnoty samorządowej, czyli po prostu mieszkańcom. To pozwoli zamieszkać osobom w trudniejszej sytuacji życiowej, ale też takim, które na przykład w ogóle wychodzą z kryzysu bezdomności. To również może pomóc na przykład zatrzymać wyludnianie się niektórych gmin.